20 października w kalendarzu widnieje jako Światowy Dzień Osteoporozy, choroby uszkadzającej kości, która wbrew powszechnej opinii dotyka nie tylko kobiety, ale również mężczyzn. Ponad 70 milionów ludzi na całym świecie choruje na osteoporozę. Światowa Organizacja Zdrowia określa ją mianem choroby cywilizacyjnej XXI wieku.
Że jest to ogromny problem. Przewiduje się, że w przeciągu najbliższych 50 lat dojdzie do podwojenia się ilości złamań z powodu tej choroby. Określono osteoporozę jako chorobę wieku dziecięcego, która ma swoje konsekwencje jako powikłania geriatryczne. Odżywianie, skład diety stosowanej w dzieciństwie determinuje tą chorobę. Chciałabym tu podkreślić, że 91% ostatecznej masy kostnej u kobiet kształtuje się do 17 roku życia. Więc to nam jakby obrazuje, jak ważne jest, co jemy, jak się odżywiamy, jaka jest jakość tego jedzenia. Niedobory składników pokarmowych, takich jak wapń, fosfor, witamina D3, bor, cynk, mają ogromne znaczenie w późniejszym rozwoju tej choroby.
Jak się okazuje, osteoporozy można się ustrzec, na przykład dbając od początku o zbilansowaną dietę u dzieci.
Zaczynamy profilaktykę osteoporozy od pierwszych dni swojego życia. Dlatego tu przy tej okazji jako położna, bo jestem z wykształcenia położną, chciałabym zachęcić mamy do karmienia piersią, bo jest to potencjał, który mamy dadzą swoim dzieciom na dalsze ich życie. Osteoporozę możemy podzielić na osteoporozę pierwotną i tu przy tej okazji chciałam powiedzieć, kiedy na co zwracamy uwagę, kiedy ona się pojawia. I tak osteoporoza pierwotna występuje u kobiet w okresie pomenopauzalnym z powodu spadku hormonów, takiego jak estrogeny, który ma jakby za zadanie ochronę tkanki kostnej. U mężczyzn przebiega to dużo dłużej i spowodowane jest to najczęściej spadkiem aktywności fizycznej. Zmienia się jakby masa mięśniowa, ale też spadek hormonów płciowych ma wpływ na pojawienie się osteoporozy u mężczyzn.
A już za tydzień, 27 października, okazja, aby w szpitalu przebadać się pod kątem osteoporozy.
Możemy też określić stopień dziesięcioletniego zagrożenia osteoporozą. I tutaj przy użyciu takiego kalkulatora FRAX, który bierze pod uwagę takie czynniki jak wiek, płeć, BMI, przebyte choroby, czy też choroby współistniejące. Posiłkujemy się również badaniami obrazowymi, takimi jak RTG, czy też badania densytometryczne, tak zwane badanie gęstości kości. I tutaj chciałam zachęcić mieszkańców Świnoujścia 27 października. Będziemy tutaj przy wejściu szpitala, będzie specjalny pojazd, w którym będą takie badania wykonywane. Również diagnozujemy tą chorobę przy użyciu badań z krwi, takich najprostszych chociażby jak morfologia, OB, poziom witaminy D3, wapnia, fosforanu, czy też proteinogram.
Także jak w przypadku wielu innych schorzeń, dbając o właściwą dietę i aktywność fizyczną, możemy zminimalizować ryzyko wystąpienia u nas osteoporozy. Narodowy Fundusz Zdrowia szacuje, że w Polsce na osteoporozę cierpi ponad 2 miliony ludzi, z czego ponad 80% to kobiety. A na koniec dobra wiadomość dla kawoszy. Filiżanka dwie lub nawet trzy małej czarnej nie tylko ograniczają ryzyko wielu chorób, ale także pozostają neutralne dla zdrowia kości. No to smacznej kawusi.